Witam bardzo serdecznie, z tej strony Matrix, tak mówię na siebie mq.pl. Zobaczycie to pod moim kanałem. Więc tak, to jest takie omówienie mojego kanału bardziej. Więc robię coś takiego, że w tym odcinku będę tylko mówił. Czyli tak, w tym odcinku, no to może się prześpię. Wiecie co, ciężko się tak steruje. Więc tak, więc zaczynamy od tego, że będę nagrywał różne serie na telefonie, bo to jednak mam do dyspozycji najlepsze. Komputer mi się może ścinać po różnych apkach i po różnych tych. Więc będę nagrywał na komórce, odcinki będą około 5-minutowe i poprosiłbym was o to, żeby wpisać w komentarzach, jaką chcecie serię na komórkę. Piszcie w komentarzach także, czy chcecie takie serie z Minecrafta, o to mi chodzi. To jest Minecraft Pocket Edition oryginalny. W opisie następnego odcinka z serii, czyli pierwszego, bo to jest taki informacyjny z Minecrafta ogólnie i innych rzeczy, że będziemy nagrywać ten domek, o tutaj ten serwer. I jeszcze taki inny, który jak będziecie chcieli od nowa jakiś serwer, to po prostu napiszcie w komentarzach i ja zrobię nowy serwer i od razu zacznę nagrywać. Więc to na tyle w tym odcinku. Zapraszam do oglądania. I odcinki będą lecieć z Minecrafta tylko co piątek, a resztę zobaczymy. Chyba że wypadnie mi coś, to może będzie jeszcze jutro odcinek i w niedzielę. Dziękuję bardzo. Cześć.